Okej, halo, halo. Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich. Dajcie proszę mm, znać, czy, czy to działa, <laughs> bo e, uczę się, że tak powiem, odpaliłem tutaj z jakiegoś innego programiku. Mm, czy widać mnie, czy nie widać? Yerba jest. Także spoko. Jak możecie, to napiszcie proszę jakiś komentarz, obojętnie co, ja wtedy zobaczę, czy tutaj w ogóle mi te komentarze zbiera. Poczekam chwilkę. Okej, fajnie, dobra. Jest Wojtek, skądś kojarzę tego gościa, nie wiem skąd. Dobra, e, tylko wiecie co? To dzisiaj będzie takie, że tak powiem, zabawa na żywo i taka, jakby to powiedzieć, <clears throat> no uczę się cały czas, nie? Myślę, że tam się rozkręcę z tym. E, chciałbym zobaczyć, czy to działa, czy to nie działa. Okej, dajcie znać proszę, czy, czy Wojtek, czy widać twój komentarz tutaj, czy nie widać? O, wszystko działa. Dobra, super, fajnie. Napiszcie proszę, skąd klikacie. Jeszcze chwilę poczekamy, może jeszcze parę osób skoczy i będziemy lecieć. Bo, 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 bo... Bo... Gdzie te moje pytanka są? Dobra, wszystko działa. Okej, no to fajnie. Jeszcze pytanko, czy, czy, czy u was tak mryga? Czy, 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 czy nie mryga? Czy obraz jest czysty?
Dajcie znać, jak, jak, jak z tym obrazem jest, czy jakby wszystko jest ok, czy ja dobrze, dobrze mnie słychać i będziemy e, startować. Założenie jest tak jak ostatnio dziesięć jedenaście minut, ale pewnie kurde się rozgadam i będzie dwadzieścia. Gdzieś tutaj jest timer. Dobra. <clears throat> Dobra, jakbyście mogli gdzieś tam udostępnić to, e, to będę wdzięczny. Czysty, czysty. Dobra, dziękuję bardzo. To co, będziemy chyba powoli zaczynać. Dobra, a więc tak, dzisiaj dostaliśmy w sumie cztery, pięć pytań. To tak postaram się na każde odpowiedzieć jak najszybciej, najkonkretniej. Jeżeli jakiekolwiek jakieś tam pytania wyskoczą gdzieś tam w, w trakcie, to chętnie odpowiemy. I, i jeżeli mielibyście jakieś pytania o jakieś wyceny, że tak powiem na gorąco, to, to albo dzisiaj możemy to spróbować jakoś ruszyć, albo e, po prostu umówić się może na kolejny jakiś taki live, że po prostu o w ogóle, no dajcie znać w ogóle, co myślicie o takim, o takim, o takim spotkaniu, w którym na przykład mm, spotkalibyśmy się i byście na gorąco rzucali po prostu, jakie samochody was interesują i byśmy szukali na, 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 na gorąco, bym, bym po prostu pokazał, jak szukamy tych samochodów, na co zwracać uwagi, na, na co zwracać uwagę przed przesłaniem na przykład takich linków już, e, że tak powiem, gdzieś tam dalej, nie? Żeby samemu sobie przesiewać takie, takie samochody. Jeżeli oczywiście czegoś szukacie, prawda, sobie. Jeżeli to Was by interesowało, to, to dajcie znać w komentarzach, to, to pomyślimy nad tym i ustalimy jakąś datę. Okej, dobra, także mamy dzisiaj pięć pytań e, i zaczynamy od: czy oferowane samochody są przeglądane przed importem? A więc tak, e, głównie bazujemy na raportach, e, na raportach Carfax, jeżeli chodzi o historię tych samochodów. E, bazujemy też na innych stronach, na których sprawdzamy te, te samochody, czy wcześniej, ile, czy wcześniej, czy wcześniej miały jakieś kolizje, czy to są flipy, kto, kto je sprzedaje, w jakim stanie. E, Czy mają papiery dobre, tak, także prześwietlamy je tak naprawdę jak się da. Jest taka możliwość też oczywiście zrobienia tych, tych inspekcji, gdzieś tam rzadko z tego korzystamy, yy, oczywiście to wiąże się z jakimiś tam dodatkowymi kosztami, yy, ale jest taka też możliwość, tak, tylko to generalnie trzeba zlecić yy, co najmniej trzy, trzy dni przed aukcją, czyli nie wiem, jeżeli tam aukcja jest w piątek, to w poniedziałek tak najpóźniej trzeba to zlecić i wtedy możemy jeszcze to e, zorganizować, prawda? Czyli głównie bazujemy na papierach e, i, i, i jeżeli chodzi o inspekcję, tak też można to zrobić. Czy istnieją ograniczenia e, dotyczące niektórych marek czy modeli? Czy istnieją ograniczenia dotyczące niektórych marek czy modeli? To generalnie, jeżeli chodzi o ograniczenia, no to ograniczenie są, jest jakby wielkość tego, tego pojazdu, tak jak tam tydzień temu rozmawialiśmy, najlepiej by było, żeby to były samochody, które wchodzą do kontenera, wtedy to jakby idzie wszystko taśmowo. Jeżeli są jakieś większe zabawki, to też można zorganizować, z tym, że to już pójdzie jakby na statek. Druga rzecz, jaka, jaka jest ważna, jeżeli chodzi o ograniczenia, no to um, tu chodzi generalnie o budżet, tak, czyli żeby, jaki, żeby ten import jakikolwiek miał sens jakby dla klienta, e, czyli żeby była, czyli żeby była oszczędność, że tak powiem, finansowa, ta korzyść finansowa, o, to jest dobre chyba słowo, żeby była korzyść finansowa, to, to gdzieś tam te samochody powinny gdzieś się zaczynać od czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych, e, w cudzysłowie pod ten dom, tak, czyli to, to, to są te wszystkie koszta. Do tego później jeszcze dochodzi tylko akcyza i, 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 i naprawa. E, Także to, chociaż pamiętam tak naprawdę, że jeszcze jakiś czas temu w sumie ściągaliśmy też takie samochody gdzieś tam starsze. To wszystko zależy tak naprawdę od klienta, prawda? Jeżeli szuka jakiegoś rodzynka w cudzysłowie, którego nie ma nigdzie w Europie albo gdziekolwiek, to, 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 no to wiadomo, że nawet takie samochody gdzieś tam za tysiąc dolarów, czy tam za dwa tysiące można kupić, z tym, że no na nich już jakiś tam biznesu, że tak powiem, nie będzie, prawda? Czyli tam tych oszczędności gdzieś tam trzydzieści procent, to, to nie do końca będzie to się spinało. Tak naprawdę te wszystkie koszta gdzieś tam po drodze są praktycznie, no podobne są, czy to auto za, za, nie wiem, za dwa tysiące, czy, czy za dziesięć tysięcy, czy transport, czy tam wszystkie koszty są plus minus podobne. Także najlepsze, że tak powiem, najlepszy, najlepsza oszczędność jest na samochodach tych droższych, tak, marki premium, im nowsze, tym tak naprawdę tym większa jest oszczędność. Także tutaj bym generalnie jakby, żeby w skrócie, jeżeli chodzi o te ograniczenia, to, to wielkość, głównie to, co mi przychodzi do głowy, wielkość, no i, no i finanse tak naprawdę, żeby to się, żeby to się spinało finansowo, żeby, żeby, żeby po prostu klient poczuł, że, że to był dobry ruch, tak, żeby ten czas, który czekał na to auto, przypuśćmy, nie wiem, osiem dziesięć tygodni, czeka na auto, później je naprawi, też kilka tygodni w zależności. E, są rekordziści, e, są rekordziści, którzy chyba tam po tygodniu już po tym autem jeździli od dostarczenia. E, I to w sumie w te święta. E, są tacy, którym gdzieś tam troszkę drożej, to dłużej to schodzi ze względu, nie wiem, na jakieś, na jakieś części albo cokolwiek innego, prawda? To to jest to. E, jakie auto najdroższe kupiłeś? Tutaj jakieś pytanko wpadło. Jakie auto najdroższe kupiłeś? Hmm, najdroższe to w zeszłym roku chyba było kilka sztuk takich po, po około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy na aukcji. Eee, kurczę, co to było? To był na pewno Taycan. Eee, kurczę. Co tam było jeszcze? Czy G-klasa jakaś? Musiał, musiał, musiałbym sprawdzić, ale z tego co kojarzę, to na pewno pamiętam eee, Taycana, Korwety jakieś? Kurczę, nie pamiętam, naprawdę. Dobra, lecimy dalej. Jakie są, jakie są najpopularniejsze modele samochodów importowanych z U S A? E, czy są marki, których ściągacie najwięcej? Mm. Generalnie tak. Tutaj w sumie znalazłem taki raport. W sumie dostajemy te raporty co tydzień i, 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 i najbardziej popularnym samochodem mm, kupowany, najbardziej popularnym, najwięcej wyszukiwań, o, najwięcej wyszukiwań ma już kilka tygodni pod rząd Audi Q pięć, prawda? Czyli to jest najbardziej popularny samochód, który, który jest wyszukiwany na aukcjach. Później mamy B M W serii trzy, X pięć, Tiguan, Tesla, Nissan. Tak to wygląda. Powiem szczerze tak, jeżeli chodzi o to, no to to jest kurde prawda, nie? Nawet u nas tak naprawdę, bo Q pięć chyba w tym tygodniu dostaliśmy dwa depozyty na Q pięć. Dzisiaj jedną licytowaliśmy, jutro mamy dwie. E, także to jest model popularny, gdzieś tam takie roczniki osiemnaście dwadzieścia.
Sporo tego się kupuje i tak no widać generalnie. E, nie zawsze jest tak łatwo to, co, wyrwać coś w dobrej kasie właśnie ze względu na to, że dużo ludzi to chce. Mm, później kolejno Tiguan. Też Tiguana ostatnio kupiliśmy. W sumie też to ciekawie generalnie wygląda, jeżeli chodzi o porównanie tych cen w U S A, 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 a ceny w Polsce tych samochodów. W sumie kupiliśmy jakoś w czasie świąt chyba dla takiego inwestora. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale wstępnie wygląda to ok. Tesli nie kupowaliśmy. W sumie ostatnio mieliśmy zapytanie o nią, ale, ale nie, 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 nie kupowaliśmy. W sumie to się generalnie jakby też u nas, u nas jakby jeżeli chodzi o te, o te zapytania, to to się, to wygląda tak, Q pięć, piątki, A czwórki, Escape'y, też tego troszkę, że tak powiem, jest. O właśnie, M osiem, o właśnie, Wojtek dobrze, dobrze podpowiedział, właśnie M osiem kupiliśmy też. Było parę takich sztuk gdzieś tam grubszych trochę, ale tak na, na szybko gdzieś tam nie pamiętam. Czym jeździsz na, na co dzień? Masz auto z U S? Wiesz co, ja mieszkam generalnie w Wielkiej Brytanii, także, także ja jeżdżę aktualnie Anglikiem, prawda? E, jeżdżę, jeżdżę piątką B M W pięć e, z, z, z chyba trzyletnią chyba, jakoś tak, prawda? Polecam generalnie, bardzo dobry samochód. Mm, dobra, co tu mamy dalej? E, jakie są najpopularniejsze? Czy są marki, które ściągacie najwięcej? Co my tu dalej mamy? Jakie są koszty związane z importem samochodów oprócz samej oprócz samej ceny pojazdu? Okej. No to tych kosztów gdzieś tam po drodze jakby kilka jest, prawda? Czyli na, na początek trzeba zapłacić za, e, za, za co trzeba zapłacić? Za, mm, za auto na aukcji. Później trzeba zapłacić za prowizję domu aukcyjnego, czyli na przykład, nie wiem, dla Copartu albo dla I A I. Później jest e, transport tego samochodu z, aukcji do, z aukcji do, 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 na załadunek, później statek, później jak już auto dopłynie, V A T, cło, rozładunek, no i transport, nie? I jeszcze, jeszcze e, broker. Także tak to w skrócie wygląda. Generalnie te płatności są rozłożone na kilka etapów, na, a no i dla nas też by <laughs> coś się przydało, nie? E, e, płatności są rozdzielone na cztery lub na pięć etapów, także pierwszy etap jest płatny przed aukcją, a ostatni jest tak naprawdę przy odbiorze tego samego samochodu. Tak, Taycan I M osiem, ten sam właściciel, dokładnie. E, były jeszcze jakieś, a Maserati były w sumie też ostatnio jakieś takie dwie, dwie mocniejsze sztuki, dwie czy trzy. E, też takie po pięćdziesiąt tysięcy. Mhm. Tak, w sumie. I to w sumie też dla jednego klienta. Mm, dobra. Czu, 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 czu. Także jeżeli chodzi o koszty, no to, no to, no to, to plus minus rozjaśniłem, mam nadzieję. Może to tam strasznie brzmi, że tego dużo jest, czy coś jakieś tam poplątane, ale to na spokojnie, jakby my to rozkładamy wszystko na, na płatności takie, że tak powiem, etapami, żeby też na raz gdzieś tam w cudzysłowie nie zabolało. Co my tu mamy? Ostatnie, ostatnie pytanko. Jeszcze w międzyczasie, o tutaj wrzucę Wam taką stronkę, jakbyście chcieli, żebyśmy Wam coś poszukali, to też możecie skorzystać z takiej strony. Jest to zbudowane w cudzysłowie w formie quizu, także odpowiadamy na trzy pięć pytań i, i, i tak naprawdę nam bardzo to pomaga w, w szybkiej pomocy, jeżeli chodzi o wyszukiwanie tych samochodów, prawda? Także, także tak to wygląda. Można się z nami, z nami kontaktować generalnie przez, przez ten quiz, tak? Głównie można też zadzwonić, to później wrzucę numery telefonów. I w sumie co? W sumie jeszcze jedno pytanko. Jak wygląda sprawa serwisu i części zamiennych dla samochodów? Jak wygląda sprawa serwisu i części zamiennych dla samochodów ze Stanów? Ciężko, ciężko dostępne. No generalnie to też jakby zależy o jakim samochodzie. Hmm. Tutaj numery telefonów wrzuciłem do, do chłopaków. Oni głównie działają właśnie na, że tak powiem, na telefonie, prawda? I staramy się do każdego odezwać w ciągu piętnastu, maksymalnie trzydziestu minut, także nad tym pracujemy. Tych zapytań dostajemy troszkę ostatnio, ale, ale wszystko, wszystko Wszystko na dobrej drodze, żeby ten czas odpowiedzi był jeszcze krótszy. Jak wygląda sprawa serwisu i części zamiennych do samochodów ze Stanów ciężko dostępne? No to też tak naprawdę zależy od modelu, prawda? Ale z tego, co tam widzimy, to większość tak naprawdę gdzieś tam tych, tych, tych części jest dostępne na rynku, czy tam na Allegro, czy, czy, czy tam gdziekolwiek. A jeżeli jest jakiś problem, to garaże, gdzieś tam nawet z którymi współpracujemy, to szukają nawet tych części gdzieś tam na Litwie i, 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 i generalnie dają radę, prawda? Tych takich, no generalnie już wiadomo, tych, tych Amerykańców też, że tak powiem, troszkę najechało. Są ludzie, którzy typowo tym się zajmują, czyli przychodzą jakby tylko i wyłącznie sprzedają części, także ee, myślę, że nie ma jakiegoś tam problemu z tym w takich, że tak powiem, popularnych modelach, prawda? Jeżeli czegoś brakuje, to, to klienci nawet gdzieś tam w A S O kupują i też często mówią, że po prostu nawet te ceny w A S O są albo porównywalne, porównywalne, albo nawet czasami gdzieś tam tańsze, jeżeli chodzi o, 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 o ceny gdzieś tam na tym, w cudzysłowie, na tym drugim rynku. No jeśli chodzi o takie pytania, które tutaj mieliśmy gdzieś tam zapisane, takie pięć sztuk, które wybraliśmy, to tam tak wstępnie, e, wstępnie, wstępnie, wstępnie myślę, że odpowiedziałem. Jeżeli jakieś jeszcze może pytanie macie na gorąco, to jeszcze z jedno można ciachnąć i, i, i będziemy u, u, uciekać. Poczekamy chwilkę i jak będzie, to będzie, jak nie będzie, to to, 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 to nie będzie. Jeszcze takie tutaj na dole taki paseczek kupiłem, kupiłem, kurde, e, wrzuciłem. Generalnie wypłacamy taki voucher w formie, mm, w formie podziękowania, że tak powiem, czyli za każdego klienta, który przyjdzie do nas i, i, i kupimy z nim, czyli dojdziemy do tej aukcji, wygramy ten samochód, wypłacamy voucher taki na paliwko osiemset złotych i, i w tym tygodniu już, powiem szczerze, kilku klientów nas poleciło dalej, także fajnie gdzieś tam to zbiera, takie osiem stówek myślę, że na weekend to, to spoko, bonusik. Także jeżeli gdzieś tam kogoś znacie i gdzieś tam nas obserwujecie i jakoś tam się to wam, wam spina, albo może coś wam kupowaliśmy, to myślę, że też warto pomyśleć o znajomych, żeby im też pomóc, gdzieś tam pomóc znaleźć jakąś fajną brykę. Wiosna idzie, to możemy coś tam pomóc im kupić, prawda? Ten voucher generalnie wypłacamy od razu w momencie, jak auto zostanie zakupione na aukcji.
Nawet w sumie dzisiaj jedno auto kupiliśmy też w takim, w takim modelu, także jutro voucher poleci już do klienta. Także chyba pytań nie ma, także będziemy tu kończyć powoli. Eee, gdzieś tam troszkę będziemy się rozkręcać, myślę, za tydzień już eee, będzie to już lepiej. Ja gdzieś tam też dopiero się uczę, że tak powiem, tej, tutaj tego programiku, także myślę, że będzie lepiej. W przyszłym tygodniu, jak macie jakieś pytania, to też możecie śmiało wrzucać. Jak chcecie, to dajcie znać w komentarzach, to może właśnie umówimy się na takie szukanie samochodu na live'ie, w taką zabawę. I generalnie, jeżeli to oglądacie i gdzieś tam podoba nam się, wam się to, co robimy, to bylibyśmy wdzięczni za jakieś, za jakiegoś lajka czy udostępnienie, prawda, żeby więcej ludzi mogło to zobaczyć. Nam to się na pewno e, przyda i pomoże gdzieś tam w tym rozwoju. Dobra, dobra, to dzięki bardzo za dzisiaj. Pięć pytań przelecieliśmy. Zrobiło się ponad dwadzieścia minut, także chyba <laughs> jednak zaczniemy od takiej formy, że będziemy zakładać, że to zajmuje dwadzieścia minut, a nie dziesięć minut. Założenie było takie, że trzy szybkie pytania i kończymy. E, tu jednak troszkę się rozciąga, ale, ale myślę, że okej, nie? Także mm, gdzieś tam podrzućcie nam, podrzućcie nam jakieś tam pytanka na przyszły tydzień, a jak macie jakieś, jakiekolwiek pytania, to śmiało do nas e, kontaktujcie się tutaj z chłopakami, e, albo, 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 albo tutaj skakujcie na stronę i, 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 i szukajcie. Możecie zostawić jakąś tam reakcję, cokolwiek, prawda, aby gdzieś tam zasięgi w cudzysłowie troszkę rosły, bo wujek Facebook, nawet jak sypiemy forsą, to i tak nas tnie, nie? Także, <laughs> także dobra. Dzięki bardzo, dobrego wieczoru i hej!